Kolejny mecz u siebie w nowym roku. Z trzech meczów tegorocznych tylko z wicemistrzem Polski przegraliście. A może tutaj gramy z Jeziorem, uda się powoli budować tą twierdzę dąbrowską.
No musi się udać. E, takie mecze powinniśmy wygrywać i miejmy nadzieję, <laughs> miejmy nadzieję, że, że pójdzie po naszej myśli i, i że wygramy.
Od początku rozgrywek wszyscy mówią, że to Jezioro jest słabe, że to jest ostatnia drużyna, a rzeczywiście tak uważacie?
To znaczy tak, no wszyscy tak mówią, e, miejsce w tabeli tak e, pokazuje, natomiast oni przegrali kilka, na pewno kilka spotkań, czy tam w ostatnich sekundach, czy, czy, czy rzutami w ostatniej sekundzie, ostatnimi akcjami. Biją się z każdym, e, bez względu na to, w jakim składzie grają e, i gdzie grają, czy to u siebie, czy na wyjeździe, także e, no myślę, że musimy sto procent dać tego, co mamy i, i być na, na pewno cały czas skoncentrowani, jeżeli chcemy, chcemy odnieść zwycięstwo.
Tam kadrowo sytuacja nie jest najlepsza, ale to chyba nie jest jakiś tam powód do rozprężenia i że ten mecz pójdzie, bo, bo nie zagrał Williams.
No tak jak mówię, no, y, tego na pewno nie wiemy, natomiast no, nie możemy się na tym skupiać, kto tam będzie grał, kto nie będzie grał, y, bo czy oni przyjadą w okrojonym składzie na pewno nie po to, żeby, żeby tylko przyjechać, na pewno będą chcieli się pokazać z najlepszej strony i z nami wygrać. Y, więc my, tak jak mówię, musimy być skoncentrowani od początku do końca, no i nie możemy sobie pozwolić na wpadkę.
Jak wspominasz ten mecz w Tarnobrzegu, sto dziewięć sto jeden, taka prawdziwa bitwa do końca.
No tam to typowa strzelnica, no kto co nie rzucił, to wpadło. Yy, miejmy nadzieję, że, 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 nie, że powtórzymy, nie powtórzymy tego meczu, jeżeli chodzi o obronę, bo, bo graliśmy momentami źle. Yy, dobrze by było powtórzyć chociaż trochę występ w ataku, natomiast yy, musimy się skupić na tym, żeby lepiej grać zdecydowanie w defensywie.
Lubicie gonić, nie da się ukryć w tym sezonie, bardzo często się udawało, w Słupsku akurat nie dogoniliście, znowu się kibice mają szykować jakieś tam na uspokojenie zioła wcześniej?
No miejmy nadzieję, że nie, że tym razem, że tym razem yy, gdzieś tam wcześniej przejmiemy kontrolę, bo yy, taki przeciwnik, jeżeli, jeżeli poczuje, że, że może coś ugrać, to będzie niewygodnie do końca. Także miejmy nadzieję, że, że tym razem pójdzie yy, bez, bez takiej gonitwy i będzie wszystko po naszej myśli.
Może nie jest to Stelmet Turów, ale jak zachęcimy kibiców, że jednak warto przyjść tutaj w sobotę.
No oczywiście, że warto przy, <laughs> przyjść, yy, żeby zobaczyć, mam nadzieję, nasze zwycięstwo. Yy, Postaramy się zrobić wszystko, nie tylko efektywnie, ale również efektownie.
Dziękujemy, zapraszamy w takim razie sobota, osiemnasta, M K S Jezioro Tarnobrzeg.
Zapraszamy bardzo.